Sterowane z centralnego radia umieszczonego w kokpicie. Jest to radio oplowskie z systemem nawigacyjnym o symbolu C D siedemdziesiąt Navi. Tak to wygląda. To jest takie radio, które ma w środku pokrętło tak zwane multi-jog. Tutaj możemy sobie zmieniać funkcję radia, nawigacji i ustawień komputera samochodu. I mamy proste przyciski typu informacje, przycisk powrotu i przyciski funkcyjne sound. Sound, tutaj mamy przycisk ustawień komputera, ustawienia audio i ustawienia nawigacji. No i oczywiście mamy tutaj też ustawienia jeszcze tutaj settings, tak zwane takie pokrętło do przemieszczenia się na, na funkcjach. I mamy jeszcze tutaj pokrętło T P. Opel Astra H ma system audio skonfigurowany na, słuchajcie, sześciu głośników i w drzwiach przednich system audio jest skonfigurowany w ten sposób, że głośniki są wmontowane tutaj w tym miejscu, w, w dolnej części drzwi i tu jest wmontowany głośnik niskotonowy. Natomiast w rad-, tutaj w górze, w górze w takim trójkąciku, tutaj mamy zainstalowa-, zainstalowany głośnik typu tweeter, czyli wysokotonowy, i to jest tak zwany zestaw dwudrożny. Z tego co wiem, to Opel tutaj jakiejś filozofii nie wymyślił, bo rozgraniczenie częstotliwości niskich i wysokich jest tutaj realizowane tylko za pomocą ko-, kondensatora. To działa tak, że kondensator po prostu odcina sobie sygnał i na przykład do tweetera podaje tylko sygnał w paśmie wysokich częstotliwości. No to jest takie bardzo proste rozwiązanie, gdzieś się tam stosuje w takich tanich systemach audio na przykład.
Ale jeżeli chodzi o jakość odtwarzania, no to na pewno takie rozwiązanie dzielone system wysokotonowy głośnika i niskotonowy na pewno będzie lepsze niż taki głośnik dwudrożny, gdzie w jednym głośniku jest, jest rozwiązane przenoszenie dźwięków niskotonowych i wysokotonowych, czyli taki szerokopasmowy. Jakość dźwięku z systemu dwudrożnego będzie zawsze lepsza niż, powiem Wam, jakość z takiego głośnika współosiowego, czyli dwudrożnego. Z tyłu, słuchajcie, są jeszcze głośniki. Opel ma, o, ja może sobie przejdę, o, głośniki są tutaj w tych drzwiach tylnych, też na dole usytuowane i praktycznie tego nie wiem, bo będę sprawdzał, czy to są głośniki dwu, dwudrożne, czy, czy, czy to są głośniki jednodrożne. Nie widzę tutaj systemów tweetera, czyli tych wysokotonowych, więc prawdopodobnie z tyłu będą głośniki dwudrożne albo szerokopasmowe. No raczej producenci tam się nie wysilają, także myślę, że mm, system audio tutaj będzie z tyłu oparty raczej na głośnikach szerokopasmowych. Plan jest taki, słuchajcie, żeby ściągnąć tapicerki, skontrolować te głośniki niskotonowe. Tutaj przodów ja chyba nie będę wymieniał, bo to brzmi dosyć dobrze, nie będę załączał muzyki, żeby tutaj nie dostać jakiegoś bana od YouTube'a za treści nieautoryzowane, bo często tak jest, że jak z radia jest jakiś podkład, to no to czepiają się co niektórzy, że to, to na to się nie ma praw autorskich, więc ja nie załączę tego radia. Generalnie muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o system audio, to yy, bynajmniej w moim Oplu jest to przyzwoite. Tutaj nic nie, nie drży, nic nie piszczy, nic nie skrzeczy. Można tego słuchać. Yy, brakuje na pewno odpowiedniego wytłumienia samochodu. No i tym na pewno będę się w przyszłości zajmował. Także to taki króciutki filmik, który ja chciałem dodać. Jak Wam się podobało, dajcie łapę do góry.
Łapę do góry, łapę do góry. Zróbcie suba mojego kanału. Yy. Także, o, ja się pokażę może. Zróbcie łapkę, zróbcie suba, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie, żeby oglądać moje filmiki. Na razie, hej.